Uwaga, początek rajdu. Dobra, okej. Patrzcie. O.
Końca nie widać, słuchajcie.
Ale kolarz. <laughs> O, ten jest ten wyrywny, dlatego uważajcie na tego.
Uważajcie, bo ten człowiek... Ten Tadzio tam coś się wyczepia mocno,
In vino veritas. Stacja? Jest stacja, są klucze, wszystko jest.
Nasi kurwa, pamiętaj zawsze.
Młodzi przy tym stacji już coś tam kombinuje. Już coś chce rozkręcić chyba. Pięciu patrzy, a jeden pompuje, patrzcie. Kierowniki, patrzcie państwo, same kierowniki. Koszulki, w ogóle inne rzeczy. Tutaj takie ładne panie tutaj obsługują, proszę bardzo. Tak. Będzie miał ten, będzie, weź, masz wejść na basen? Patrz, patrz, jaki ma młody byk. Ja tu mam nasz kierownik, to najważniejsze. Tutaj Czesław, dzisiaj na razie jeszcze nic nie jadł jeszcze.
Konsultować szybkość, prędkość Jastrzębi i Zebrze, którego Stowarzyszenia w Synopolu, później na pewno w Żelewsku.
Andrzej bierze. Dobra, Andrzej bierze. I następny postój. Źródło w Trzęsinach, Szczebrzeszyński Park Krajobrazowy. Było ciężko, jest gorąco.
Mówiłem, no Przykra Górka, Przykra Górka. I ten, że jest tutaj z nami.
No właśnie, jedni mówią, że było fajnie, to mówią i łatwo, i przyjemnie.
Cześć, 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 sorry. My tak jedziemy, o tak jedziemy, o takie cały czas jest takie bagno i takie cały czas woda i tutaj jedzie, zobaczcie, jedzie, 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 jedzie. Tu ładnie, Lody.
To będzie ja.
Biodra.